Co robisz w moim domu?
Dzień dobry. Zapraszam do mojego domu.
<laughs> Hej! Jest tu ktoś? Czy Karolina już sobie poszła?
Poszła sobie. Wygoniłam ją, bo ja wchodzę do swojego domu i tam Karolina siedzi, ja nie wiem.
Aha, czyli ty tu jesteś po prostu. No to bezczelna jest w ogóle. Cześć Karolina.
Czy ja muszę być bohaterem każdego vloga?
Nie musisz być, mogę cię wyciąć. Weź ją zabluruj.
Wytnij! Ja wiem, że robisz na mnie wyświetlenia.
No zawsze. Dostałam paczkę z prezencikiem.
Od tego?
Nie możesz siedzieć dupskiem na tym. Od Tedego. Tede mi wysłał, no patrz, napisał i wysłał mi bichesso. Widziałam, jak ją pakował. Na Instastory pokazywał, mówił, że pakuje mi paczkę. Czapka, bluza. W kolorze Mateusza bluzy.
Pokaż.
Patrz, możemy <laughs> się ubrać tak samo.
Tak, dwa naraz.
Poczekaj.
Ja to zrobię, dobra?
Lol, ty to lepiej rób mi paznokcie.
Ekstra.
Oni chcą, żebym ja się przybrała za Mateusza po prostu.
Ej, tak, czapkę jeszcze załóż. Załóż tą bluzę i będziecie identyczni.
Bez hitu, no.
Spodnie tylko, ej, czy macie tam różowe dresy?
Czy...
Różowe. I ty robisz paznokcie.
Czekaj, chodź tu.
Matching colors with my mom.
I tutaj leci zdjęcie.
On nazywa mnie mamą cały czas i w sklepie tak do mnie mówi.
Dobra, weź to ode mnie.
Babka dzisiaj prawie skisła ze śmiechu tam.
To była najśmieszniejsza rzecz, jaką w życiu usłyszała, że jestem mamą.
Czyjąś mamą?
Tak.
Tak. Szalik.
O, pokaż jaka bluza. La, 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 la.
O, szalik słodki, spoko.
Fajny ten szalik, no.
I Dear Santa, I was badass. Ładny kolor.
O!
Bardzo dziękuję. Bardzo miły Mikołaj. Nie spodziewałam się, bo nie dostałam nigdy prezentu żadnego od nich, więc...
Jasne, przyznaj się, zamówiłaś to specjalnie, żeby móc to nagrać teraz.
<laughs> Nie.
Udawaj, że dostajesz gifty.
Robimy paznokcie. Co zrobiłaś Karolinie? Bo nawet nie zauważyłam.
A zrobiłam jej brokat.
Powiedz, który to ja zerżnę od niej. Tylko mi zrób ładniej.
Dobra, zrobicie ten sam. On jest ładny.
Widzisz?
Co to jest za kolor? Totalnie nie moja bajka.
Ładnie by ci w nim było właśnie akurat.
U mnie?
No.
Oczywiście, że ładnie, Ola.
Na moich paznokciach?
No bo on nie ma w sobie fioletu, więc nie będziesz trupia.
Myślisz, że ci źle doradził?
On jest bardziej z niebieskim, a tak naprawdę na paznokciach jest szary.
No i wybrałyśmy kolor.
O taki.
No, nylej?
Fajny, podoba mi się. Coś pomiędzy tym gołębiem, co pokazywał Mateusz.
Mhm.
Gołębi jest moim zdaniem takim infantylnym określeniem. Wolałbym...
Zmieniamy.
Infantylnym?
No, gołębi, lakier.
No kolor gołębi.
Dla ciebie kolor gołębi.
Tak, kolor gołębi.
To jest kolor, przed którym mam wrażenie, żebyś uciekała. Nie wiem dlaczego.
To nie jest twoje wrażenie.
Nie, gołębia się łapie. O, fajnie. Widzicie? Widzicie?
Złapałaś gołębia?
Co zrobiłeś?
Złapałaś gołębia?
Złapałam gołębia.
Jasne, wszystko co najgorsze to ja po prostu.
Tak.
Dobra, wiecie co, bo ja już nie mam ochoty za bardzo tutaj nagrywać teraz, jak taka atmosfera ma być.
Okej.
Zjadłeś mój obiad?
Jeszcze pyskujesz.
Nie mów mi tak, bo mi zostaje aż w żołądku.
Matka sobie z ust wyjęła.
O Jezu, nie, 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 nie.
Żeby dziecko nakarmić.
Dokładnie tak było. Wyjęłam sobie tę kaszę z kurczakiem.
Jak gołębie.
Nie, dokładnie, dokładnie właśnie wszystko się zgadza. Właśnie wróciłam ze sklepu i postanowiłam zrobić niespodziankę dla chłopaków, bo ja już strasznie dawno niczego nie gotowałam. I pomyślałam ostatnio, że miałabym ochotę coś ugotować i akurat to nie gotowanie, ale miałam ochotę zrobić sałatkę śledziową, taki tatar śledziowy. Też z Michałem, masażystą, o tym rozmawialiśmy <laughs> ostatnio podczas masażu, właśnie o tatarze śledziowym, więc pomyślałam, że zrobię więcej takiego tatara i będzie na weekend, jak przyjdą znajomi, ale pomyślałam, że zrobię dla chłopaków coś specjalnie. Zrobię im kluski śląskie z sosem grzybowym. No, nie z mięsnym, ale z sosem grzybowym. Także zabieram się do roboty, bo oni są na basenie. Zacznę robić, bo będę musiała im ściemnić, że robię coś innego. Straszny bałagan za mną, ale to są wszystko jeszcze rzeczy tutaj świąteczne, to muszę za chwilę zawiesić, dopiero co kupiłam haczyk. Tutaj zaraz będzie gotowanie, natomiast no to mi zrobili bałagan dzisiaj, a było tak posprzątane. No w każdym razie zabieram się za gotowanie, powiem Maćkowi, że to sałatka śledziowa, taki mam plan, że to sałatka śledziowa, dlatego go ziemniaki gotuję. I właśnie jeszcze przyszło, bo już chciałam zacząć gotować, ale przyszedł kurier i przyniósł mi paczkę. I przyniósł mi paczkę z Cropa. I to też jest jakiś prezent i mam nie rzucać, bo ponoć jest to jakieś, o ostrożnie, jest tu jakieś jedzenie, więc zaraz zobaczymy, co tu jest. To jest dla Macieja. To nie otwieram Maćka. To jest dla mnie. Spędź ten wyjątkowy czas tak jak lubisz. Wesołych świąt i dobrego nowego roku. To ekipa Krop. Nóżki. Ramen? Ojej, kulket. Tu jest serio ramen z kulketa. Cały zestaw do zrobienia ramenu. Bardzo dziękuję. Wybieram ziemniaki. Słuchajcie, moją tajemnicą, jeżeli chodzi o kluski śląskie, to jest to, że jak one się ugotują, to trzeba je ugnieść na miazgę idealnie gładką. Można przycisnąć przez taką specjalną przyciskarkę. Moja babcia miała, każda szanująca się śląską baba ma taką przyciskarkę w domu. Ja nie mam. Gigantyczna przyciskaczka do czosnku. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie trzeba to właśnie tak przycisnąć, wyrównać te ziemniaki w garnku, podzielić je na ćwiartki, na 4 części, jedną część wyciągnąć i uzupełnić idealnie mąką ziemniaczaną. I to tyle. Można dodać jajko, natomiast jajko powoduje, że robią się bardziej gumiklejzy, przez to, że tam jest to białko. Można dodać same żółtka. Bieram gar ziemniorów. Maciek właśnie wrócił. Ucieszył bardzo, tak?
Filety śledziowe
No, sałatka śledziowa.
i grzyby mrożone.
Powiedzieć ci, co zrobię?
Co zrobisz?
Kluski śląskie z grzybami.
Nie wierzę.
To prawda.
Zrobisz kluski śląskie z...
Z sosem grzybowym.
Nie.
<laughs> Tak gotują się ziemniaki dlatego. Swoją drogą sałatkę tatar śledziowy też robię. Gotujemy. Już się wydała tajemnica, więc już nie zaskoczę niczym Maćka, ani Tymona. Ale Tymon chyba bardziej się ucieszył z tego, bo trochę ich oszukałam. Najpierw powiedziałam, że to z makaronem, więc chyba bardziej był ten makaron ucieszył.
Gramy to na dwie patelnie, bo Ola zapomniała czosnku dorzucić, więc na drugiej patelni wrzuciła, co tam jest?
Tak, bo tu jeszcze zapomniałam o czosnku. Tu są podgrzybki, masło i czosnek i zaraz to połączymy wszystko razem.
Podgrzybki z czosnkiem. One się już rozmroziły w sumie, więc myślę, że one są w podobnej temperaturze.
Ale je można w zamrożonych też wrzucać.
One robią fajniejszy kolor te podgrzybki.
Kolor robią, ale smaczniejsze są te.
Tak?
No pewnie, borowiki, no oczywiście, że tak.
Borowiki? Ja nie wiem, mi smakują po prostu.
Natomiast najlepiej smakuje moim zdaniem miks tego, bo te są takie bardziej intensywne, te są takie bardziej szlachetne.
No. No to dawaj.
To są te zawsze we Włoszech na przykład, jak masz cokolwiek, to są porcini.
Porcini. To jest sos, słuchajcie.
Co to jest?
Sos!
O, jak pachnie.
Wariata. Weź no wariata.
Chcesz z grzybkiem czy sam sos?
Z grzybkiem.
Tylko uważaj, bo był bardzo gorący.
Nie, no bardzo już nie jest gorący.
Nie? Dobry czy nie?
Widzę kolory.
<laughs> Teraz muszę jajka ugotować. Boże, jakie białe jajka!
That's what she said. <laughs>
Teraz muszę ugotować jajka, bo będę robiła sałatkę śledziową wel tatar, bo ja kroję tak super drobniutko zawsze śledzia i wszystko co do niego, że wychodzi z tego tatar, ale nie wiem, co dzisiaj mi z tego wyjdzie. To już są ugotowane kluseczki.
To są prawdziwe gumiklejzy, słuchajcie.
Tak.
Gumi klejsy. Deliciosa.
No dobra, to nakładam ci kluseczki. Mów, ile chcesz sosiku.
Tyle. Wystarczy. Wystarczy.
Proszę spróbować i ocenić pierwszego kluska.
W sensie już próbowałam tamtych, ale bez sosu.
No ale nie próbowałeś z sosem, ja poproszę pełną ocenę. Full ocena. Są ugotowane kluski? Są. Dobra.
Są. Widać tutaj, że pani da z siebie bardzo duży wysiłek, sugerując po tym, że sos taki jest tutaj płynny. 9 na 10.
Ile?
9 na 10.
9 na 10.
Mhm.
Poproszę ocenę.
To są najlepsze kluski, jakie jadłem.
Mocne słowa, kolego.
Nie, naprawdę są najlepsze kluski, jakie jadłem.
Czyli udały się kluski.
Ale nie smakują.
Nie, ja w ogóle mi żadne kluski nie smakują, taka jest prawda, no. Ja nie jestem człowiekiem kluskowym, ale ja je zrobiłam dla ciebie i dla ciebie, no. Świąteczne kluski.
Bardzo świąteczny nastrój.
Śląskie.
Nie pokazałam wam sałatki śledziowej, to straszne. Nie pokazałam wam, bo zrobiłam ją i zaczęłam ją jeść. I poszliśmy oglądać The Office i po prostu skończyłam nagrywać. No także musicie mi uwierzyć na słowo, że zrobiłam sałatkę śledziową. Syplenię trochę, bo mam aparat na zębach, taki on przezroczysty. O, takie on nakładki. Maciek, jak bardzo jesteś zaskoczony dzisiejszym dniem, że były kluski.
W ogóle. W ogóle spodziewałem się tego. Adam mi powiedział, dogadał się.
<laughs> Słuchajcie. <laughs> Pozdrawiam Adama. To Adam, mój przyjaciel ukochany, mój brat, mogłem powiedzieć, który zawsze się wysypuje, jak to jest impreza niespodzianka. To Adam jest tą osobą, która jeśli jej się powie, że jest impreza niespodzianka, to macie jak w banku, że się wygada przez przypadek.
Kto ogląda Sukcesję?
I proszę?
Kto ogląda Sukcesję?
Moja mama może, bo ja jej mówiłam, żeby oglądała.
No to ogląda trzeci odcinek teraz.
Mamo, pozdrawiamy cię. Daj znać, jak ci się podoba Sukcesja i czy ci się podoba Sukcesja.
Widzę, co oglądasz, Grażyna.
No kluski...
Bardzo dobre.
Już jak nie jest w Śląsku dziołcha, na to wychodzi. Maciek woli z żymłą, ja wola z chlebem.
Ja Rzymła. Kurde bele.
Kurde.
Abych zjadł, ale...
Boksę, przestań!
No, no,
Ja nie dam rady tego powiedzieć, także do zobaczenia. Do zobaczenia jutro, pa!